Cześć moi drodzy, z tej strony LEGO Fanka. W tym odcinku tworzymy sobie minifigurkę z Batmana. Nie patrzcie na moje ręce, bo poplamiły się niestety markerem, nie da się tego na razie zmyć. A więc zapraszam Was do oglądania. Przyjrzyjmy się zawartości naszej saszetki. Ui, udało mi się. Dostałam pana Orkę. Do minifigurki dołączona jest czarna podstawka. Ogólnie same nogi postaci są bardzo ładnie drukowane. Mamy nawet na tutaj ich części bocznej. Sama figurka posiada takie łapki, takie same jak pingwin z serii 16. Nadruk na torsie jest jednostronny, ale jest on ogólnie bardzo dobry. Sama główka jest w kolorze bordowym, którego jeszcze nigdy nie widziałam w LEGO, jeśli chodzi o główki. I widać taki jęzor wystawiony, z tyłu nadruku nie ma. Ogólnie nakładamy na to część, taką samą jak miał rekin z serii 15, która jest ładnie nadrukowana i myślę, że ta figurka robi wrażenie. I to dobre wrażenie. Ups, chciało się przewrócić. Dobra, zapraszam do podsumowania.
Orka udaje, że surfuje, a Zuzia będzie teraz rozmawiać. Minifigurka kosztowała mnie 15 zł w Carrefourze i cena katalogowa to 16. Jak widać, minifigurka ma naprawdę ładne nadruki i myślę, że warto ją kupić, chociaż cena jest nieźle zawyżona. Niestety mówimy tutaj o licencji, a licencje nie są tanie i to widać po LEGO. Oczywiście napiszcie, jakie figurki z tej serii macie w swojej kolekcji, czy macie już całą kolekcję, jeśli ktoś ma, to niech się pochwali, bo z chęcią poczytam. Figurka właśnie padła przed waszymi kolekcjami. Do zobaczenia i cześć!